Cześć, siemanko, z tej strony terrorist.pl. Dzisiaj nagrywamy Standoffa dwójkę. Ej, Tomek, zapomniałem kupić granatów i kupiłem to opancerzenie. I gram 1v1 z moim bratem, Tomkiem.
Słuchaj, to jest drugi filmik pod rząd. Minuta minęła, kolejny filmik nagraliśmy.
No tak.
Co jest grane?
No. I tak, robimy tak, że ja się obijam z granatem, mam 32 HP i mogę grać tylko pistolecikami. Tylko tutaj w pierwszej rundzie zapomniałem kupić granatów, tylko
Ej no!
kupiłem te opancerzenie.
Ale zrobić
Nie jestem w ogóle obity. Dobra.
Chciałem sobie pójść na spacerek, ale okej.
Pierwsza runda wygrana. Okej. Okej, kupione. Teraz będę musiał się obić tylko. I zagram sobie petką.
I no, i Tomku zachęćcie. I pistolecik też. Najlepiej to Biblię. Żebym szybko zrobił.
Dobra. Leci, ma 32 HP?
Ja mam 50. Ile ty masz HP?
32.
Ej no, miało być 5.
Takiej umowy nie było.
<laughs> Jestem nubem.
Okej.
Słuchaj, gram z youtuberem, no to się nie dziwię.
Z youtuberem.
Z bratem. <laughs> Pomyliłem się. Chcesz być raperem czy youtuberem? Jestem youtuberem.
Dobra, lecimy.
Nie.
2-0 na razie na chillu.
Inaczej. Nie będzie ci.
I subskrybujcie, lajkujcie
Dajcie subskrypcję albo
ten kanał i inne filmiki.
subskrybujcie, albo to Dawida leci UFO. O nie, mam 11 HP!
Okej, wyrwa.
Nie!
Dobra, obił mnie trochę. Subskrybujcie, lajkujcie. Wpadajcie na inne filmiki.
Bo inaczej Dawida porwie UFO.
Dokładnie tak będzie.
Tego trzeba zrobić. Bo...
Dobra. Okej.
Okej, to...
Ale było 9 HP mam. Dobra, i wpadajcie też na kanał Nikodem 2011.
Serio? Ja niedługo sobie robię konto na YouTubie.
No i piszcie w komentarzach swoje ID i niki. Będzie dodawał was i będzie grać razem.
To znaczy.
Ale czekaj, bo się nie ubiłem.
Zależy, czy macie standoffa.
No właśnie, zależy, czy macie coś standoffa.
To jest duża różnica. Znaczy
Bo ja nagrywam tylko standoffa, jak już to może jakąś fajną gierkę, jak się znajdzie.
różnica to żadna jest, ale to jest duży błąd, jak nie macie. Polecam grę. Jest bardzo oryginalna.
No ja też właśnie polecam standoffa.
Strasznie polecam.
Jest strategiczna, tak jak chcę.
Zeszyta wojenna.
Do Tomek, chodź tutaj bliżej, bo cię nie słychać trochę.
Zeszyty wojenna, policja wojenna. A Dawid, zrób sobie zeszyty tego Dawida.
No. Podziękuję.
Szkoda. Bym kupywał.
Okej.
Oj, przepraszam.
Lecimy.
A. Dobra, na szczęście.
Okej.
Nie weszło. Nie! Nie! Nie!
No nie no. 64. To nie jest takie łatwe, wam powiem.
<laughs> O, granatki muszę ci ukraść. Nie. Wiem co.
Dobra, zagram petką, bo petka jest lepsza.
Na początku filmiku powiedziałem, że jestem noobem, a teraz mówiłem, że jestem pro. Chociaż Dawid jest pro.
Dobra.
A czy ogólnie, mówię na niego haker teraz, ale nie jest cheaterem.
No mówi się, to najgorsze.
Powiem wam prawdę, on nie jest cheaterem.
Czasami gram z jakimiś typami, randomami i nagle piszą hack, jakieś takie cheaty, że cheater.
O.
O Jezu.
A Dawid nie jest cheaterem.
A ja po prostu gram w to już w sumie 1000 godzin mam na to. No i no.
2 lata prawie w to grasz.
No nawet już minie 2 lata, no.
Odtąd, kiedy się pojawiła kwarantanna, prawie odtąd, nawet dalej, to zacząłeś grać. Od 2020 albo od 2019 nawet.
Co jest? O, dobra, wiem. No.
Więc
Miałem dwa konta ogólnie w standoffie przez całe życie.
jedno ja przyjąłem.
Tak, jedno właśnie on przyjął, właśnie na nim gra.
No tak.
Tutaj miałem, na tym koncie były dwie kosy.
Nie. O, nie oberwałem. Nie! Wiedziałem, że nie na mnie kampił.
Do góry szybko.
Nie, nie ma do tego.
It's a prank, bro. <laughs>
<laughs>
Ej, jakieś mi stąd.
Ej, nie ma, nie ma, nie ma. Obij się, obij się.
Jestem obity już. No nie, to się resetuje, zapomniałem. Ja być zapomnieć.
Dawid, nie gadaj, że ty w ogóle się nie objęłeś.
<laughs> Obijałem się to cały czas.
Pewnie kłamiesz, więc mam najlepszą broń w standoffie.
Nie, tylko przez pierwszą rundę się nie obijałem. Dlatego tak i...
Więc sam na mnie czekaj, bo będę chodził na żółto, żeby mnie nóżką. Tak mi się wydaje. O nie, oberwałem, bo powoli chodzę jak żółw pociągala.
Ej, dobra, ciszej.
Ja widziałem na mapie, że ty tam jesteś. Ale nie robiłem tego dla beki.
Sobie bombę podłożyłem.
Dopiero teraz zauważyłem.
<laughs> Dobra, podłożona paka.
Jakie to powiedziałem? Bo wolność to nie.
Dobra. <laughs> Nie ogarnij się, Tomek. <laughs> Rąbany.
Dla domu. Bo to widzę tak na pewno.
Dobra.
Nie, to ja zrobiłem.
Ej, ty nie podglądaj do mnie.
Tam 100 hajsu.
Co chodził?
Nie, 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 nie. Bli. Ej, czemu mnie oślepiło? Oślepiki, oślepiki, oślepiki.
O Jezu.
Ile się obiłem?
Wyrwałem.
Oślepiki. Oślepiki.
No nie wierzę!
Nie.
To co to było?
Oh yeah. Nie, nie, ła. Nie, nie, ła. Jej. Nie. Nie da się. Nie, nie, nie.
Dobra. Lecimy. <laughs> 17 AP.
Ja miałem 16.
Ej, ale nie patrz do mnie, bo ty do mnie patrzysz.
Nie patrzę.
Dobra.
A czemu ja trzy?
Ile mam procent? 8.
A czemu ja trzy?
Ale ładuję.
A czemu ja trzy rundy?
Dobra, to będzie na mniej mnie stać.
O nie. Digla kupiłem, a ja nie chciałem Digla. Dobra, lepiej to niż nic, nie?
2 HP, co jest? A no tak, o nie, to teraz mam jeszcze bardziej przerąbane.
Ale nie mam Digla, więc ale
Ej nie, to jest... A dobra, jak ma digla, to jest dobrze.
ja z Digla jestem słaby. On ma chyba, że... Chyba, że przyjdzie teraz. Nie, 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 nie.
Ej, faktycznie ma digla, myślałem, że kłamał.
Nie. Nie.
Dobra. A to serio miałem 2 HP.
No. Ale jedyna rzecz, to jest nieoryginalne w standoffie, że jak spadniesz z jakiegoś budynku, to nie umierasz.
Jezu, ale się...
Znaczy, że nie tracisz HP.
No przecież nie umierasz.
Że nie tracisz HP.
Nie, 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 nie. Zabiłem się.
Nie wierzę.
O, i... Ej, jestem Krystian.
Nie wierzę w to.
O, i, o.
No. Nie wierzę, co ja zrobiłem aktualnie. Nie, szybko.
Kupuję sobie broń.
Podejdź.
O nie.
O, dobra, wystarczy.
Dam ci forę.
Nie, do mego ogarnij się, nie dawaj mi fory przecież.
Nie, nie bądź słaby.
No, ja ci przypomnę, kto wygrywa, nie?
Własnym granatem się zabiłeś. Właśnie granatem się zabiłeś. O, i, o. I, a, i. Halinka.
O, ma karabin jakiś, na blisko.
Halinka. Halinka.
<laughs> Dobrze, dobrze.
Nie, Halinka, nie. Halinka.
Gdzie ty jesteś? Dobra. Uff.
No.
17 P. Ale ja powiem wam, że to jest stresik trochę. Ej, ja nagram to raz z Nikodem 2011. Naprawdę. Będzie fajnie.
A ja z nimi.
Albo że ja będę miał 100 HP, a oni będą obici? Albo nie, nie, dobra, nie. To będzie akurat takie bez sensu. Ej, nie obiłem się, tutaj muszę się, tutaj się obić.
Nie, właśnie to będzie sens, bo nas będzie dwóch, a ciebie będzie jeden, więc to jest taka duża fora. Szczerze mówiąc.
Wyrwał z czoła. Wyrwał chyba w głowę.
Nie. Szczerze mówiąc. O nie! Nie, nie, nie.
<laughs> Ile?
Muszę zabrać. Muszę to zabrać, muszę to zabrać.
12 HP. 12. Zabrał mi skina chyba.
Ja nie będę sobie...
Naklejki mam dwie, zobacz sobie.
Co? Ja nie będę sobie strzelał. A no, trzy.
No trzy, no.
A ten miś pararny jest bardzo drogi.
Drogi jest, no. Bo to jest chyba epicki?
Na jego miejscu, na tego typa miejscu ja bym go sprzedał.
Epicko?
I bym miał jeszcze wiele takich.
O nie, nie kupiłem żadnej broni, najgorzej.
O i o.
A dobra, wyrwał się. Szybkiego.
No i jeżeli ja stąd sprzedam, to jestem nubem.
<laughs> Brawo.
Ale ja jestem nubem, więc nie wiem, po co ja to powiedziałem. Granat chce iść na balkon. I o i.
Słuchajcie. Okej, teraz nie może tego przegrać. Jest ostateczna runda. Nie może, no.
Nie, nie.
Mam digla i to, no.
O nie.
Halo.
Oddaj mi granata.
Ej, Tomek, co ty strzelasz?
No, mam lagi. Zobacz.
Pokaż mi. Nie trafiam.
Oddaj mi granata.
Ja nie mam granatu.
Ale 40. Ale ślepca dostałem.
Okej. Dostał ślepca, czyli...
Chamstwo w państwie.
No, ale wyrwał strzała, to jest najlepsze.
A ja ty masz HP?
8. Gdybym miał więcej, to bym cię zabił.
<laughs> Ale beka. Teraz ja podłączę swojego telefonu na chwilę, zobaczyć, ile HP ci wyrwie. Dobra, dawaj. Musisz zginąć. Nie no, 22.
A co się to było?
A bo ty cwaniaczku sobie ochronę kupiłeś.
To też kupuję ochrony. Bo ja mówiłem, że ochrony będą w tym. A nie na odcinku.
Czekaj. 15 HP!
Obiłeś się? Czemu?
Bo chcesz, żebyś mi dał fory.
No nie dam ci fory. Już ci daję fory dużo.
<laughs> A czemu ty mi tak wciskasz? Nóżkę. Nóżkę, okruszkę. Nie. Do widzenia, żegnam! Ja idę na zakupy.
Dobra. <laughs> Strzelajcie tam. Oczywiście, żeby nie było. <laughs> Młody udaje, ale słuchajcie to. <laughs> Dobra, ja się z wami żegnam. Papa, do zobaczenia. Do usłyszenia.